Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj obiecany materiał z Barcelony, z MWC 2017, XZ Premium oraz XZS. Oba urządzenia udało mi się wreszcie dorwać, troszkę się nimi pobawić. Jest kilka fajnych rzeczy naprawdę, natomiast na samym początku wspomnę, że XZS w ogóle nie będzie u nas dostępny. Niestety, szkoda, bo jest jedna bardzo, ale to bardzo ładna wersja kolorystyczna, niebieska, którą możecie zauważyć. Natomiast warto wspomnieć o tym, że XZ Premium pojawi się dopiero gdzieś około gdzieś tam wakacji, więc stosunkowo późno. Nie znamy oczywiście cen, tutaj podejrzewam, że jakoś super tanio nie będzie. Zacznijmy sobie od specyfikacji. Snapdragon 835, mega wydajna jednostka. Może nie jest to dla nas najważniejsza informacja, natomiast jest tu możliwość pobierania po LTE prędkości, przynajmniej teoretycznie, do 1 gigabita na sekundę, więc naprawdę bardzo, bardzo szybko. W zestawie mamy Adreno 540, 4 GB pamięci RAM, 64 GB wbudowane z możliwością rozbudowy do 256 GB, bateria 3230 mAh, oczywiście z trybem Stamina i tą technologią ładowania Qnovo. Ekran 4K i tutaj z HDR-em, to jest ta różnica względem Z5 Premium, jeżeli chodzi o XZ Premium. Oczywiście jest to nadal True Luminous Display. Warto wspomnieć, że ten HDR pokazuje, że trochę bardziej nasycone są barwy, pewno doświetla troszkę bardziej przyciemnione sceny, a te, które są prześwietlone, troszkę bardziej przygasza. Wrzucam wam tutaj takie porównanie. Gorilla Glass piątka zarówno z przodu, jak i z tyłu. No warto wspomnieć o tym, że to urządzenie niesamowicie się palcuje. USB typu C, z tych najważniejszych informacji to właściwie tyle. Jeżeli chodzi o aparat, trochę mniej megapikseli, 19, te megapiksele są większe. Mamy tu technologię Motion Eye, która przewiduje troszkę ruch. Jest to trochę inaczej przekazane tym razem. Na przykład w momencie, kiedy robimy zdjęcie jakiegoś obiektu, który wychodzi nam poza kadr, telefon to wykrywa i po prostu bierze wcześniejsze klatki niż faktycznie wtedy, kiedy nacisnęliśmy spust migawki. Wygląda to całkiem nieźle. Zobaczymy oczywiście, jak to wypadnie później w testach. Mamy tutaj pięcioosiową stabilizację obrazu, tak jak poprzednio. Z przodu 13 megapikseli, więc piksele też są większe. No więcej oczywiście będę w stanie powiedzieć w momencie, kiedy urządzenie będę miał możliwość przetestować. Natomiast świetną sprawą i tutaj rzeczywiście robi to robotę i pokazuję wam kilka przykładów. Jest super slow motion do 960 klatek na sekundę. Oczywiście to nie jest tak, że cały czas mamy jakby to slow motion, tylko podczas nagrywania możemy wymusić jakby dany moment, że ma być w tych 960 klatkach. Tych momentów może być kilka, one są chyba 3-sekundowe, można je przedłużyć do 6 sekund, z tego co pamiętam. No, wygląda to naprawdę świetnie. Oczywiście to jest film HD, więc on nie jest tak nasycone jak normalny film 4K, nie ma tak tyle szczegółów. Natomiast no, wygląda to naprawdę imponująco, bardzo fajnie to wygląda, to jest coś ciekawego. Slow motion oczywiście nie wykorzystujemy powiedzmy bardzo, bardzo często, ale w momencie, kiedy chcemy uzyskać bardzo fajny efekt, no to się rzeczywiście może tutaj przydać. Ważną informacją jest również to, że sama przysłona to jest 2.0, więc nie jest super jakaś jasna. Zobaczymy, jak to finalnie wypadnie. Natomiast Sony chyba zdaje sobie sprawę z tego, że wszyscy zwracają uwagę na to, że mamy nad i pod ekranem autostrady. I nawet nie pytaliśmy specjalnie Sony i Sony samo zaczęło nam tłumaczyć, dlaczego tak jest. Chodzi o to, że ramka musi być proporcjonalna w ekranie względem po prostu całej obudowy. To jest jedna rzecz. A ten sensor, jeżeli chodzi o aparat z tyłu, no zajmuje naprawdę bardzo dużo miejsca. To jest też spowodowane tym, dlaczego te ramki są takie duże. Ja do końca tego nie kupuję, bo można było pewny aparat gdzieś indziej umieścić, natomiast duży szacunek za to, że po prostu zdają sobie z tego sprawę i chcą nam to pokazać, chcą nam to w jakiś sposób wytłumaczyć. Dobra, samo urządzenie rzeczywiście robi bardzo fajne wrażenie, świetnie się trzyma w dłoni. Mamy dwa kolory właściwie, widziałem takie odblaskowe. No to są właściwie lustra, bym powiedział, więc strasznie się palcują. Natomiast tu też nas zapomniano, że to są modele testowe, takie przedprodukcyjne, one nie miały finalnego softu, ale też nie miały tej powłoki, która powinna zapobiegać troszkę palcowaniu się. No pewno nie usprawni tego w 100%, ale może troszeczkę pomoże. Warto wspomnieć tylko o dźwięku. Oczywiście tego nie mogłem przetestować, natomiast mamy tutaj technologię High Resolution Audio. Jest kilka dodatkowych technologii, które będą pomagały podczas odtwarzania dźwięku bezprzewodowo, dzięki temu, że więcej tych danych będzie tam po prostu przesyłanych niż standardowo przez Bluetooth. Wspomnę tylko o XZS-ie, jest trochę mniejszy, 5,2 cala Full HD, trochę słabszy, Snapdragon 820, ale to i tak jest mega wydajna jednostka, 4 GB również, Adreno 530, więc tutaj faktycznie jest również bardzo w porządku. Bateria 2900, dużo innych funkcji, natomiast sam aparat jest identyczny zarówno z przodu, jak i z tyłu. Natomiast sama obudowa jest cieńsza niż w przypadku XZ Premium, dlatego ten aparat troszeczkę wystaje. Ja wielokrotnie mówiłem, że mnie to specjalnie nie przeszkadza. Przyznam szczerze, że największe wrażenie zrobiło na mnie właśnie tryb 960 klatek, jeżeli chodzi o slow motion, bo wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Samo urządzenie są ładne, trochę duże przez to, że te ramki po prostu wystają. Wersja XZ Premium niestety no, będzie się bardzo mocno palcowała, chociaż wygląda bardzo ładnie, to trzeba jej oczywiście oddać, bo smartfon jest ładny. Natomiast przyznam szczerze, że wolałbym, żeby XZ Premium był w kolorystyce właśnie XZS-a, tego niebieskiego, który tak strasznie mi się podoba, bo ta kolorystyka niebieska taka rzeczywiście wygląda bardzo ładnie. Dajcie znać, co wy myślicie, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.